Widzowie, za chwilę wybije godzina 3 w nocy i my razem z Palionem chcemy sprawdzić, czy o tej godzinie dzieją się jakieś podejrzane rzeczy z indykami w Stumble Guys. Przetestujemy, czy twórcy gry dodali indykom o tej godzinie jakieś ciekawe umiejętności. Może zaczynają świecić jakoś inaczej oczami, albo zaczynają cię atakować i gryźć, albo wyrzucać poza mapę. Tego wszystkiego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. I słuchajcie, na sklepie już jest promocja Black Weekendowa, a to oznacza wszystkie produkty przecenione. Są to największe promocje w historii sklepu. Ogólnie na Wojan Shopie jest naprawdę mało promocji. W ciągu roku nie ma ich praktycznie w ogóle. Wyjątkiem jest właśnie Black Weekend. Jest to szansa raz na 365 dni, żeby zgarnąć rzeczy z Wojan Shopu w promocyjnych cenach. Więc sprawdź, pierwsza linijka w opisie jest link do sklepu i obczaj, jakie są przeceny. Bo wszystkie produkty zostały przecenione. Czas jest do niedzieli lub do wyczerpania zapasów. A powiem wam, że zainteresowanie jest naprawdę ogromne, więc niektóre produkty mogą szybko się wyprzedać. Pierwsza linijka w opisie wojanshop.pl. Humble Stumble, czy jesteś gotowy, Palion, na indyki?
Indyki, stary, nie mogę.
Mordo, jesteś niewidzialny, co się z tobą dzieje? Gdzie jest Palion? Ej, gdzie jest Palion?
Indyki. Nie widać mnie, nie widać mnie.
Ej, ja cię serio nie widzę w ogóle, zobacz, tam są indyki.
Stary, pierwszy raz widzę indyki.
Ej, pokażę ci trik, który jest mojego autorstwa. Patrz na to, patrz na to, uwaga. I teraz patrz na to.
Gdzie ty jesteś?
Pyk.
<gasps> What?
Da się na to wskoczyć w ten sposób, no, tylko trzeba to dobrze wyczuć, uwaga.
Patrz, patrz, patrz.
Jest!
Jestem!
A!
Patrz! Za pierwszym razem w życiu, stary.
Udało ci się? Wow, ale zrobiłeś to wskakiwaniem od zera, czy od tej ramki?
Od ramki.
A, to patrz to. Elo!
Znaczy nie, od zera, w sensie od zera, tak.
A, dobra. Patrz, zrzuciłem tego indyka. O ty, o ty. <laughs> Razem se spadliśmy. Dobra, ty, bo tu zaczyna się robić niezbyt przyjemniacko, mordo, mordzialo. Oj, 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 indyki, nie chcę mieć dramy z indykami. Co tu się... Ej, stary, co tu się odwala?
Indyk, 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 indyk.
O, dobra, zrespiłem się na szczęście, ale już się bałem, że będzie przypał. Indyk, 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 indyk! O, widzę cię tutaj, Palion. Ty, ale wiało we mnie! Ale... Taki jesteś? Taki jesteś? Taki jesteś?
A ja!
Aj! Op!
Same reakcje robimy. Ej, co ile można w ogóle emotki używać?
Aj!
Coś zmienili czy nie?
Opa! Nie wiem w sumie co ile można. Co jakieś, nie wiem, kilka sekund. Pyk. Aj! Nie da się ciebie, Palion, wziąć!
Aj!
Dobra, ja już lepiej przechodzę, bo się boję stopera o 3 w nocy, stary.
Ja też, ja też.
Widzowie.
Stopera!
Tak, sprawdzamy, widzowie, czy indyki o 3 w nocy mają jakieś niesamowite umiejętności. Na samym początku nie zauważyłem żadnych. A ty coś zauważyłeś dziwnego? Podejrzanego? Mordo?
Że stoją w miejscu, oprócz tego nic.
O, lol, dobra, dobra, to zobaczymy, jak będzie. O nie, tutaj niestety indyków nie będzie.
Nie ma indiorów.
Ale Rocket Rumble i tak jest giga mocny, dlatego lecimy!
O nie, jesteśmy przeciwko sobie.
No niestety, to jest właśnie najgorsze w tym Rocket Rumble, bo ogólnie spoko giera, tylko nie gdyby właśnie nie było tych przeciwnych teamów, co nie? Dobra, widzę, że tam jakiś zielone, zielone jest, więc... O, co ty tam, gościu, porabiasz? O ty! O ty! O ty! Pyk! Ale was wylaminowałem! Dobra, dobra.
Nieprawda.
Pyk!
O, dwóch! Dwóch poszło. O nie, co to się dzieje? Pyk!
No ja ile ludzi?
Jo! Znowu dwóch zrzuciłem. O! Nie, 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 nie tego, nie tego. Weź. Weź. Dobrze, dobrze, dobrze. Tego właśnie Palionita trzeba skosić.
Czemu nie No nie!
Tak! Nara, Palionara, Palionara. Od dzisiaj nie jesteś palionowy, jesteś od dzisiaj Palionara. <laughs> Ziom, ziom.
Elo.
Elo pomelo! Ty, ale ja bym chciał przejąć tą mapę. Dokładnie, dokładnie. Eś!
Nie przejmiesz, nie przejmiesz, nie przejmiesz.
Ale to zrobiłem. Eś!
Nie przejmiesz, nie przejmiesz, nie przejmiesz, nie przejmiesz, nie przejmiesz.
No chłopie. Pyk. Pięknie, pięknie zrzuciłem go.
Ale młyn, ale młyn, ale młyn, ale młyn.
Ej, jest taki młyn, wygrywamy póki co. Palion jasny, jak skomentujesz to, że... O nie, już nie.
Gdzie tam wygrywasz, co ty mówisz?
O, już wygrywam, już wygrywam. Widzisz, to faktycznie działa.
O nie!
To faktycznie działa.
Spadłem.
O nie, a ty co, a ty co, tutaj coś kombinujesz? Pyk! Ale zrzuciłem kolejnego gościa, kolejnego gościa. I czekaj.
Parabole tańczą, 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 tańczą.
Ale mamy przewagę, stary. Taka przewaga, gościu.
No co tu się dzieje?
Pyk, bo tutaj muszę... Eś!
No nie! Ej, dobra, to jest taka przewaga.
Pyk!
A dobra, masz odcinek, także...
Papa! Oj, ta, <laughs> widzowie, patrzcie. 8, no dobra, 8-4, chyba zaczynacie wracać do gry, co nie?
Jakie 8-4? To jest nic.
Ale was zlaminowałem tutaj.
To jest nic te 8-4, naprawdę.
Puu! <laughs> I zaraz będzie 8 znowu, bo teraz znowu 7 macie. Nie fajnie, nie. Ej, co tam się dzieje? Czekaj, muszę ich tutaj...
Oj, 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 oj.
Właśnie tak, pięknie. Ej, co jest grane? Zaczynacie przejmować! Pyk.
<laughs> Jedna sekunda, nie!
Ja tu idę do was. <gasps> Ej, stary, w ostatniej sekundzie wygraliśmy gierę, więc mam nadzieję, że teraz będzie jakaś mocna mapa, ponieważ, mordeczko, mam zamarznięty skin, więc...
Ej, tylko z dwoma botami grasz, reszta to są ludzie.
Nie, oni tylko mają takie niki, stary.
<gasps> Patrz!
O nie, czemu tego nie ma na finał z tobą?
Nie ma mnie.
Nie. Melo Barbosa jest tutaj, patrz, Melo Barbosa. Melo Barbosa.
Gdzie jest Melo Barbosa?
Idę właśnie za nim, Melo Patrz!
Dobry nick. A, już spadł.
No i spadł. Stary, bo to są tak naprawdę, tak mi się wydaje, że to, no to są boty, mordo.
Niezły ziomek.
To są normalnie boty, tylko mają niki takie.
Blomo? Nie, oni grają na telefonie po prostu.
O! Stary, spadłem o 2 levele niżej. Jestem takim bambusem, nie?
No ale oni, co oni robią ci ludzie?
Nie wiem właśnie, co oni odwalają.
Jak oni odpadają szybko, naprawdę, ja nie mogę... Patrz, kolejny, ty już sam zostałeś z jakimś Melą Barbosą, on jest na...
I... Ej, widzę.
Co za lamus?
<laughs> Melo Barbosa!
Stary, najdłuższa mapa i trwała w sekundę, nie?
Okej, 3 w nocy oznacza, że będzie naprawdę mocne losowanie. Spójrzcie, brakuje nam 6 skinów. Na tym odcinku minimalnie chcę uzyskać jeden nowy. 6 skinów, żeby mieć już wszystkie. Więc otwieram. 3, 2, 1, start! Mam jeszcze...
Który otwierasz? Który otwierasz?
Zwykłe, zwykłe, zwykłe lecimy. Mam jeszcze 16 tysięcy zielonych gemów do wydania.
Zwykła, dobra.
Dzisiaj zamierzam wydać 5 koła.
Ile? Ile?
16 tysięcy zielonych.
I jeszcze raz to powiedz, 16.
16 tysięcy.
No.
Stary, ty możesz tą grę wykupić.
<laughs> Ogólnie twórcy gry dlatego dali mi rangę testera map, bo wydaje bardzo dużo na tę grę. O, pingwinek. Ale widzowie, oczywiście ja nie nadużywam tej rangi, więc nie mam za co dostawać banów. Bo raz nadużywałem, stary, i dostałem bana na skina Anibusa.
Kręć, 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 kręć. To jeszcze tylko 6 skinów do ostatnich brakuje, ja nie mogę.
Anibus. No nie. No tak, ale stary, te 6 skinów jest tak trudne do zdobycia, ja ci mówię. Jeżeli tutaj nie trafię, to widzowie pokażę wam trik, dzięki któremu można zdobyć w szybszym czasie wszystkie skiny, jakie chcecie. Ale no oczywiście kosztuje to więcej gemów. No, w sensie szybciej je wydajecie po prostu. Cristiano Ronaldo był prawie No niestety.
Cristiano Ronaldo.
Dobra, i teraz zostańcie ze mną, widzowie, bo teraz pokażę wam sposób i przy okazji wydam pewnie dużo gemów na nowe skiny. Zaraz się to skończy i uwaga, nic nie wypadło, więc to było chyba ostatnie kręcenie. Tak.
Tam syf mi dropi.
I patrz teraz na to, Palion. Robię tak, wybieram 10 kolejnych, start i klikam escape. Ok, i sprawdzam tym sposobem, czy dostałem nowego skina. Nie muszę czekać, aż 10 razy się wylosuje. Nie dostałem nowego skina, więc widzowie, nic no, więc
Żadnego. Stary, wiesz, jak mi dużo skinów brakuje? O kurde.
to ty będziesz cały czas mógł dostawać. Dobra, ja otwieram 10, 10, 10, 30 spinów zrobiłem.
No.
<laughs> Mordo, 30 spinów.
I nadal nic?
Yes! Jednego dostałem nowego jakiegoś. Nie pamiętam którego. Czy ty to widzisz, mordo? Czy ty widzisz pivot push?
Czemu tam jest tyle indyków, ale one przeszkadzają jakkolwiek?
Tak, a zwłaszcza o 3 w nocy słyszałem, że indyki mają mega, mega dziwne zachowanie o 3 w nocy.
Ała! One odpychają!
Chciałem to sprawdzić. Ale odpychają? Ale jakoś znacząco odpychają mocniej na przykład niż o normalnej godzinie?
No stary, ja nie widziałem, jak one odpychają normalnie, ale wydaje się mocno.
No bo stary, 3 w nocy. <gasps> O stary, jeździłem na indyku o 3 w nocy, bo też jestem czarnym indykiem. Patrz, jestem czarnym indykiem. Normalnie.
Mam indyka w ręce! O nie!
Masz? O, udało ci się złapać indyka o 3 w nocy? Stary, ja bym uważał na takie indyki.
Oczywiście, że tak.
Eś! Aj, nie trafiłem. Zawsze nie mogę trafić na tych.
Ała, ale dostałem w czerep.
Pa, czekaj.
No indzior, dobra, biorę indyka o 3 w nocy, nie ma.
Aj, dawaj, traf go, traf go. Ja go też, ja to... Aj! Dobra, wiecie co, ja idę tu. Pyk. O, co ja zrobiłem? Dobra, wiecie co? Jednak idę na ramkach.
Mam indyka o 3 w nocy!
Masz indyka o 3 w nocy? Nie no, Palion, przesadzasz w tym momencie, przesadzasz.
Serio.
Nie, nie możesz tego robić o 3 w nocy.
Nie żartuję.
Ja rozumiem, jakby była normalna godzina, ale wiesz, że twórcy gry teraz oglądają naszą grę.
Nie żartuję, mówię. O.
O nie!
Gdzie ty jesteś?
Stary, biją mnie o 3 w nocy te kurczaki. A! Przecież ja też jestem kurczakiem, kurczaki.
Ty, bo i ludzie idą normalnie, nie?
Eś.
Ty zdążysz?
Eś, eś, no jak nie zdążę, jak zdążę?
A, tu jesteś, ale masz skina.
<laughs> Nie zauważyłeś.
Masz skina indyka.
Tak, indyka jeszcze takiego, słuchajcie, o 3 w nocy. Edycja mocna. Dlatego, widzowie, zobaczymy, jaka będzie kolejna mapa. Mam nadzieję, że indyki nas nie zaatakują. Wiecie, o co chodzi.
<laughs>
Jakby nagle wszystkie indyki rzuciły się na nas, stary. Ej, byłaby lipa, nie?
Ja się obronię, stary, ja mam potężne...
Ale trzecia w nocy.
Ja jestem niewidzialny w ogóle, oni mnie nie widzą przecież. No co ty gadasz?
Mocne, mocne. Oczywiście widzowie, wy tego w sumie nie widzicie, jakby to była u mnie trzecia w nocy, bo ja mam zawsze zasłonięte okna, więc u mnie tego aż tak nie widać. Dla lepszego w sumie klimaciku mógłbym zgasić w tym momencie ledziki i to by oddało klimat trzeciej w nocy.
Stary, zgaś! No!
Tak, to odda klimat trzeciej w nocy.
Zrób to.
Słuchajcie, jeden klik i słuchajcie, pa! <gasps> Trzecia w nocy, widzowie! Teraz to serio, nie można.
Teraz to serio.
No, ej, co ty...
Ale dostałem.
Co ty chciałeś? Czy ty chciałeś mnie zaatakować o trzeciej w nocy? Nie, nie, coś takiego nie może.
Nie ma, nie no, serio nie.
Piu! A tiu! Pu! Nie mogę cię w ogóle trafić.
Aha.
Pan jest osobą, której nie mogę trafić w Stumble Guys. Jesteś jedyną osobą, której nie mogę trafić. Stumble Guys!
Dlaczego?
Aaaa! Nie wiem, bo ty jesteś taki opływowe kształty masz, stary. Opływowe kształty.
A! Nie chcę na metę, no nie!
O! Wyskoczyłem poza metą o trzeciej w nocy! Stary, za ramki!
<laughs> Ej, nie macie!
Nie ma mnie naprawdę.
A!
Patrz! Nie ma mnie na mecie, bo wyskoczyłem. Wiesz, że mogę się nie dostać teraz. Mogę się nie dostać do kolejnej gry.
Jak się... Co ty gadasz?
Stary, jest trzecia w nocy i wypadłem poza tą obramówkę. Twórcy gry ją tutaj dali specjalnie.
Ale jak przejdziesz, to naprawdę nie możesz się nie dostać?
Stary, na 100% mogę się nie dostać. Na 1 000 000%.
Zobaczyć.
Aaaa! Dobra, zobaczymy, widzowie, ale błagam, twórcy gry. Wiem, że jest trzecia w nocy, ale proszę, nie róbcie mi tego. Nie banujcie mojego konta.
Nie róbcie mu tego! Prosimy.
Stary, dostałem się!
Jesteś!
A wiesz, dlaczego się dostałem?
Jesteś! Jest indyk.
Bo jestem przebrany za indyka i oni myśleli, że jestem indykiem, mordo. O! Ej, lepszej mapy nie mogło być na sam koniec.
Dobra, stary, jak najdłużej.
Dobra, tylko szkoda, że nie ma indyków, bo ja bym chciał sprawdzić tę funkcję indyków o trzeciej w nocy.
Ale szczerze, tych ludzi to trzeba wykurzyć, nie?
No, trzeba się ich pozbyć. Definitywnie, definitywnie, bo ich tutaj już jest za dużo. Dlatego pan sobie idzie, do widzenia. Ho, ho, ho! O nie, przeżył, dobra, jednak przeżył. Czy ty mnie tutaj...
No, trzeba ich wykurzyć.
Puu! I teraz pa! Wypycham go, wypycham. Aj, prawie, prawie, prawie.
Ajajajaj!
Pał! Patrz, dostał, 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 spadaj.
Dawaj tego zwierzaka.
Ha! Nara. Ale to robimy, tylko uważaj, żeby...
Tak nie może tu wskoczyć.
No właśnie, żeby mnie nie trafić, bo jest giga przypał.
O, spadł, spadł!
O, no i już gościu, do widzenia. Już gościu tutaj nie zostajesz. Oj, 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 ile tutaj się dzieje.
O, ale było dymy.
Pamiętaj, że ja jestem tym kurczakiem, indykiem. Iś, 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 iś.
Wiem, wiem, wiem. Stary, to już...
Dobra, robimy to. Robimy to, stary, musisz tutaj, musisz tu. Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz pa. Ten gościu mnie denerwuje. Czekaj, czego mnie nie trafi, ja nie mogę, ale stres.
Dawaj go!
O, dobrze, perfekcyjnie. I po!
Teraz! Czekaj, ja go Jak go wypchałeś!
Eliminacja! <laughs> Dobra, i teraz, mordo, zaraz będą te nowe bloki. Trzeba się naprawdę skupić, bo zaraz będą nowe bloki. Oj, czekaj. Jest trochę... Eś, eś.
No. A!
Dobrze, dobrze. I zaraz będą nowe bloki, zostajemy sami, patrz. Czekaj, czekaj. Czy będzie coś jeszcze? Tak, dobrze, dobrze, nie poszliśmy. Okej. O nie, o nie.
O jasny gwint.
O nie, dobra.
Nie!
Pyk. Nie!
Nie!
To ja zrąbałem, jestem totalnym debilem.
Już były te bloki, to już były te bloki!
Nie! Okej, widzowie, czas na kolejne kręcenie, bo to musi się wydarzyć. Musimy zdobyć wszystkie skiny.
5 skinów! Ale ty mówisz, wiesz, bo 5 skinów ci brakuje, ale niektórych się nie da zdobyć, nie?
Tak, z 5 skinów.
O to ci też chodzi.
Tak. Brakuje mi 5, które da się zdobyć, natomiast chyba z 3 są, które po prostu nie kupiłem. W sensie, <laughs> jeden kupiłem, ale mi twórcy zbanowali go. O! Czekaj! Jest! Swimmer Bella! Swimmer Bella!
Co to jest za skin?
Nowy, w sensie dla mnie nowy, to jest ogólnie zwykły skin, więc bardzo często spotykany, ale ja go nie miałem w ogóle od początku gry. Nie miałem go, a teraz go mam!
A jak ona wygląda? A, ta, ja nie.
Swimmer. Swimmer Bella.
<laughs> Jej też nie mam, jej też nie mam.
<laughs> Ej, ale się cieszę, serio. Bo są 3 rodzaje tych swimmerek i ja miałem cały czas, trafiałem tą jedną i tą samą, co nie? Nie mogła mi wypaść nowa, ale udało się. Więc widzowie, Nie no, teraz co chwilę mi wypada Swimmer Bella, drugi raz mi wypadła.
A jakie ci jeszcze brakują?
Brakuje mi Huggy Wuggy.
Kto jest Hagim Wagim?
<laughs> Jake Paul mi brakuje. Huggy Wuggy to jest ten, jak on się nazywa? Clown. Clown z Jarocina. <laughs> I jest nowy Pivot Push.
<laughs> Nie mam.
Dobiegnij do mety o 3 w nocy razem z kurczakami. A, sorry, indykami.
Przerażasz mnie, nie dotykaj mnie. Jesteś przerażającym indykiem.
<laughs> Bo co? Bo jestem indykiem o 3 w nocy robiącym zakazane triki? Dobra, teraz trzeba sprawdzić, patrz to. Puu! Aj, myślałem, że sobie na to... Ej, no, kurczaku, patrz jak go walnąłem, indyka! O 3 w nocy.
Pa, gdzie jestem, pa.
Ale przeskoczyłem nad nim.
Patrz, co robię. Gdzie jesteś?
O, ładnie to robisz. A teraz pokażę ci coś jeszcze lepszego. Ej, no indyki mnie atakują, ty, one się na mnie wzięły. Zobacz, zobacz, zobacz.
Hello!
Pyk i patrz to. Siema! Patrz co robię!
<laughs> Ja nie mogę!
Ja go na gola partido! Piu! Ale też ładne triki robisz, powiem ci. No, Palion.
Ała, indyk, zostaw mnie, nienawidzę indyków.
Mocne. Gościu, ale to są indyki o 3 w nocy, więc one biją razy 5. O, zwłaszcza tutaj, stary. No zwłaszcza tutaj indyki są przerąbane. Nie da się z nimi tutaj przejść tego.
Biegnę, biegnę. No indyki, no wywalać!
Pyk.
Ja nie mogę, one tylko przeszkadzają.
Jest! Dobra. Chodź tu.
Czemu ich jest tak dużo?
Chodź tu, indyk. No nie, nie złapałem tego indyka. Dobra, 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 wkurzają mnie te indyki już. Wkurzają mnie.
Gdzie ty jesteś?
Dostajcie. Wywalam indyki o 3 w nocy, stary. Wywalam je.
Ajajaj.
Aj, myślałem, że ciebie też chwycę. Dobra, dobra, lecę, lecę, lecę.
Ajajajajaj.
W takim razie zacieram kiecę i lecę. Up, up, up. Pa. Jest!
No!
O!
No nie!
Stary, musisz teraz iść. Psz.
Nie! Przegram znowu przez ciebie!
Nie! Nie!
Znowu! Znowu!
<laughs> Palion!
Nienawidzę czarnego indyka!
Nie mogę, no.
3:00 w nocy! Palion został zbanowany o 3:00 w nocy.
Nie mogę. Nie mogę.
Jak to nie Ja!
Ja nie mogę znowu to!
Rocket Rumble!
Ej, dobra, ale teraz ustalmy coś, bo jest znowu to.
Rocket Rumble! Dobra, dobra.
Ale jak teraz przegrasz, robisz 10 pompek.
O stary, co ty mi za challenge dałeś w tym momencie?
Stary fizyczny.
10 pompek?
<laughs> Nie podołasz.
Przecież moje ręce tego nie uniosą. <laughs> Nie no, jasne, że zrobię 10 pompek, no jasne, że zrobię.
Stary, byś zrobił z 60 pewnie.
Pyk. <laughs> Nie wiem w sumie ile. Ale trafiłem tą rakietą, widziałeś, widziałeś, widziałeś? One też mnie trafili w sumie ładnie, ale teraz przejmuję im to, właśnie. Pyk. Pięknie to zrobiłem. Pyk.
Dobrze się bawisz, widzę. Ale nie, ogrywacie ich teraz.
Ale to obroniłem. Teraz na luzie, słuchaj. Pa, i co robię? Nie, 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 nie mogę łapać. Muszę łapać i rzucać, łapać i rzucać. Dobra, i teraz patrz to, patrz to. Puu! No nie.
Gdzie ty jesteś, bo ja cię nie widzę, jest jakiś pikku.
Ja tu se klepię ich.
No gdzie jest ten czarny indyk?
Puu! O, pięknie go zrzuciłem.
Tu jest.
I pięknie dostał. Dobra, mamy 7 do 3, ale robimy ten team. Ale go zrobiłem, es!
Ale go zrobiłeś.
Aż zrobię zatańczę na nim. Ja go na gola partido!
<laughs> To jest najlepszy taniec jeszcze z tą armatą.
<laughs>
Z tą rakietką.
O, pa. No jest giga mocny, jest giga mocny. I teraz pato! Hop! I unik! Ale zrobiłem unik i pięknie go wylaminowałem.
Ale...
Nie, teraz to już naprawdę mnie zdenerwowali.
Ty daj mi tego cukierka, co za tobą leci.
Jakiego cukierka? A, te cukierki. A, chciałoby się cukiereczkę zjeść. Eś, nie ma! Pyk!
O, 9 będzie... Ja nie mogę.
My ich tak robimy, nie no, teraz się zemściłem. Ty, jak ja się bronię? Nie, dobra, tym razem.
No, teraz poleciałeś. Ale 20 sekund, no niemożliwe, że dadzą radę.
Nie mogę za długo żyć. No, właśnie widzę, że tutaj...
Pa ile ich tu jest u was?
No właśnie, jest ich tutaj bardzo dużo.
3.
Puu, puu! Ale!
O kur... No jak cię wywaliło!
Trzy razy mnie... Trzy razy mnie wywaliło, ty. Ty, ale oni się odbijają. Oś, dobra.
Dobra, biegnij tam.
Eś.
Uważaj!
Eś.
Nie! O, ale fart, ale fart.
Yes! Nie, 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 to jest czysty skill, czysty skill, stary, czysty skill.
Ale fart, nie.
Pyk. I nara.
No i dobra, wygrana.
Nara, widzowie, ale to pięknie zrobiliśmy i teraz dajcie nam.
Ciekawe, jaka będzie teraz gierka, ciekawe, jaka teraz będzie gierka, ciekawe, jaka teraz będzie gierka.
No właśnie. Ja mam nadzieję, że będzie bombardment. To byłoby najmocniejsze.
Jak ty fajnie biegniesz, co to za cieszynka?
To jest samolocik, taki robię samolocik.
Samolocik. O!
Wow! Ej, dobra. Na tej mapie jest generalnie taka zasada. Jeżeli nie wyjdzie mi trik, to już nie przechodzę całej mapy, co nie? Natomiast jeżeli wyjdzie, to robię rekord świata i jestem najszybszy na świecie, co nie?
Czemu taka zasada?
Pyk, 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 pyk. I patrz to, patrz to. Pyk, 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 pyk.
Już zaczynasz ten trik?
Pyk, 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 pyk.
O kurde, co? What?
Nie! Właśnie o to chodzi, stary, jak z jeden błąd.
A, bo jesteś na końcu!
Tak, nie robię checkpointa.
Ale to jest trudne, ja nie mogę.
To jest generalnie bardzo, bardzo trudne do wyczucia, ale da się, mi się raz tutaj to perfekcyjnie udało. Dobra, i teraz już tutaj będę miał checkpointa.
Ale mega ciężkie, jak to wyglądało w ogóle, jakbyś był hakerem.
I teraz patrz to, tutaj będę hakerem. Pyk, pyk.
Tak się da?
Widziałeś? No! I patrz to. Pyk, pyk, uwaga, pyk, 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 pyk.
Ty to wygrasz! Ty to wygrałeś!
O, wygrana!
Nie, dobra, stary, ty jesteś takim tryhardem, nie? Stary, ty masz już spoconą pupę tam pewnie, nie?
<laughs>
To twoje krzesło pływa.
I lecimy! Palionara! Spójrzcie, widzowie, to są ostatnie 4 skiny, które mi brakują. Jake Paul, jakiś futbolista, futbol amerykański, Huggy Wuggy i żołnierz. Private Evans. Dobra, więc spróbujmy zakręcić, może tym razem też będziemy mieć szczęście i trafimy nowe skiny, żeby odblokować już wszystkie. Już tak blisko jest, żeby mieć wszystkie skiny. Te, które się da oczywiście, bo nie mam niektórych.
Ej, a Jake Paul to jest ten pływak? W blond włosach?
Nie, nie, to jest bokser, ja nazywam Jake Paula bokserem.
<laughs>
Ten jest, no, ten bokser.
Nie mogę.
Nie wiem czemu, on mi tak przypomina Jake'a Paula, że tak go nazywam sobie. I w sumie jest śmiesznie. Dobrze, więc widzowie, mam nadzieję, że teraz trafię na przykład Hagiego Wagiego. O nie, trafiłem jakiegoś gościa.
Hagi Wagi, czemu clown to jest Hagi Wagi? To jest clown Fizbo ci brakuje?
<laughs> Wiesz co, nawet nie wiem dokładnie, jak on ma na imię, bo tam jest kilka tych klaunów, one mają różne imiona i mało się różnią, ale się różnią, więc kto wie. Ale jest 3 w nocy, więc jak widzicie, jest szczęście ogromne. No nie, no mam Jake'a Paula, ale z nie tymi spodenkami, które trzeba. No nie fajnie. Jest chyba 4 Jake'ów. Albo 3. W sensie bokserzy. Dobra, i uwaga, teraz. Nie no, dobra, ja rozumiem, 2 nowe skiny mam, to trochę za dużo, trzeci raz raczej mi nie wypadnie, ja się z tym już pogodziłem.
Ile ty wydałeś?
Za dużo, mordo.
<laughs>
Lecimy! Floor flip! I teraz stary młot musi być grany, nie? Młot musi być grany.
Hopla!
Nie ma innej opcji nawet, nie ma innej opcji.
Czekaj na mnie, czekaj.
Eś, co ty, a ty nieźle mnie tutaj próbujesz chyba zdenerwować, gościu.
Kurde!
Nie no, ale gościu, indyka atakujesz o 3 w nocy? Wiesz, że to się może źle dla ciebie skończyć. Indyka o 3 w nocy atakować.
Nie ma. Nie, nie doskoczyłem.
Jest to zakazane prohibido progebetto. Nigdy, ale to... Nie! Nie no, nie no, nie no, nie no, dobra, dobra, teraz idealnie to wyczuję.
Dobra, ja ci pokażę, jak to się robi.
Poka, poka, Palion. Wow! Wyszło ci, stary!
Kurde! <laughs>
Nie, ale aż mi nie wyszło, stary, to jest naprawdę... To jest do wyczucia, ale ja z tym ostatnio mam problem! Nie, dobra, przesada, przesada.
Gdzie ty jesteś?
Próbuję ciągle wskoczyć na tego...
Ty, bo nie zdążysz.
Nie zdążę? Wow, wow! Ej, w ten sposób nie wiedziałem, że się nawet da. Chyba się nie da ogólnie, ale nie wiedziałem. Dobra, pyk. I teraz uwaga, przechodzimy to, to. Zdążę, mordo, ja już tu lecę, ja już tu lecę. Zacieram kiece i lecę. Pato, pato, what tego, what tego. Ej, ty nadal się tam nie dostałeś, mordo? Patrz, patrz teraz to.
No! Jeszcze czegoś?
<laughs> Dobra, nie będę cię teraz denerwował, stary. Ja wiem, jest 3:00 w nocy i naprawdę jest problematycznie.
Już myślałem, że będzie trzeci raz to samo.
<laughs> Już widzowie, zbanowałem Paliona kilka razy z gry, bo wiecie, jest 3:00 w nocy, a ja jestem testerem gry, więc mam takie umiejętności, jakby dali mi twórcy gry. Dlatego Palion musisz uważać. O nie, ej, piłka nożna o 3:00 w nocy, ci kibice, czyli indyki, zmieniają się podobno i mogą wejść na murawę.
What? A faktycznie!
Słyszałem.
Ej, kibice, ja nie mam...
<gasps> Ale strzeliłem gola!
Co to było?
To ja, to... I patrz, kolejnego, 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 tego, co strzelił! Nie! Palion, ty wybroniłeś to?
A, ale cię obroniłem, stary.
No, ładne, ładne. Czyli jesteś Palion szczęsny, tak? O, teraz ja tutaj bronię.
Oczywiście, że tak.
Dobra, pyk, pyk! Ale strzał! Ale strzał na bramę! Czysta, czysta piła. I teraz...
Ale brama.
O, poł!
No nie, ale ja mam noob team, stary, ty sam robisz te bramki, nie?
Kolejna. No serio, ja to tak strzelam, to będzie rekord bramek. Ale wystawiona idealnie, patrz, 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 patrz.
6-1!
I kolejne lecą, ile piłek?
Ha! Dobra, stary, ja ci pomogę.
Cyk!
Ja ci pomogę.
<laughs> To będzie rekord piłek, stary. 9-1, 10-1. O. Kolejna, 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 kolejna. Uwaga.
Stary, ja ci pomagam już, nie? Bo to nie ma sensu.
Kolejna! 11! To będzie serio rekord moich piłek trafionych. Kolejna! Ja w ogóle, ja takie strzelam buły, że to jest nie do wybronienia, nie?
Co?
Patrz! Bo ona tak leci i się odbija potem. Dobra, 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 niech ktoś trafi. No niebiescy, nie blokujcie, przecież to jest wasza bramka. <laughs>
Patrz.
O!
Stary, ja strzelam sam sobie, nie?
Ale pięknie.
To nie...
Ej, teraz też.
Stary, niebiescy sobie strzelają już.
<laughs> Ja nie wierzę, co tu się odwala, widzowie. Ja już mam... O, myślałem, że to wpadnie, a jakby to wpadło. I patrz to. Poł! Ale wybronił! Ty to wybroniłeś? Poł! Ej, co jest grane? Obaj zginęliśmy, dobra. 13-1, widzowie, to jest mój rekord, najwięcej bramek, nie? W historii normalnie, tyle jeszcze nie miałem. I najlepsze jest to, że do jednego, więc to jest absolutny rekord. Ten odcinek jest giga rekordowy.
Absolutely! Absolutely! Czekaj na mnie, absolutely!
Absolutely. <laughs> Ej, jeszcze w ciebie wjechałem. 13-1. Napiszcie, widzowie, jaki był wasz największy wynik właśnie w tej gierce. Ile najwięcej strzeliliście goli, wasz team w sensie. Jaką mieliście przewagę? Ja miałem, jak widzieliście, 3. Nie, nie.
Miodek, stary, te boty.
To ja nie wiem.
Ja nie mogę, nie może być chociaż jeden normalny gracz tutaj. Dlaczego w ogóle na dwójkach nie ma normalnych graczy? Ja się tak zastanawiam. Dlaczego?
Stary, to są... Ej, to są prawie same boty.
Nie wiem, od czego to zależy. W sensie, dlaczego tak robią?
Ja nie mogę, co oni robią? Co oni robią?
<laughs> Ty sobie ich możesz obserwować. Wiesz co, ja też sobie podlecę do jakiegoś i będę go obserwował po prostu.
Stary, tragedia, oni spadają sami po prostu, oni chcą spaść.
Dobra. Marynarzyk tu jest, zobacz. Zobacz, co on robi. <laughs> On poleciał na sam dół.
Oni chcą sami, nie?
O, już jestem sam z jakimś jednym gostkiem. Dobra, gdzie on jest?
Oni po prostu sami chcą spać, no. Lubią to, no nie wiem. Koniec.
To jest, nie wiem, to jest, ja nie wierzę.
Nieźle.
Oj, na Icy Heights nie mieć bluzy Wojan Team to jest naprawdę Lipton, bo tutaj jest zimno, a bluza Wojan Team pomaga ci, żeby było ci cieplutko.
<laughs>
A teraz w promocji na wojanshop.pl.
Jak ty poleciałeś?
No stary, to jest niesamowite. I patrz, gdzie ja już jestem. Dokładnie tak. Więc widzowie, teraz trwa Black Weekend, czyli oznacza to Wow, co tu się wydarzyło? Największe wyprzedaże, jakie kiedykolwiek były. Największe przeceny. Czegoś takiego na Wojan Shopie nie było. A kiedy będzie kolejne? Za dopiero rok. Więc jakby wiecie co, widzowie, wiecie co to oznacza. To oznacza, widzowie, Black Weekend, dokładnie.
Black Weekend!
I no, sorry, ale ten Black Weekend kończy się za 2 dni. Dosłownie za 2 dni. I kolejne takie przeceny będą dopiero za rok. Jakby, widzowie, pamiętacie, kiedy ostatnio były takie przeceny chociażby na bluzy? No właśnie, rok temu były takie przeceny, więc teraz jest kolejna taka okazja, ale następna taka będzie dopiero za rok. Macie 3 dni na ogarnięcie najlepszych zakupów na wojanshop.pl w najlepszych cenach. Najlepsze zakupy, najlepsze ceny. Teraz jest to połączone, więc widzowie, wbijajcie wojanshop.pl, pierwsza linia w opisie, trwa Black Weekend i słuchaj, ja już przeszedłem dalej, a ty jak tam?
No pewnie, że tak.
<laughs> No pewka, stary! Dobra, mamy laserki, Palion, i jak widać tym tutaj ziomeczkom niezbyt to chyba idzie, bo już 3 osoby odpadły. Oj, widzę, że tam nieźle podcinasz, tylko żebyś sam nie został wylaminowany.
Nie, nie ma czasu, nie ma czasu.
Dawaj, spróbujmy, żeby jak najdłużej, nie emotkuj ich, zobaczymy, jak najdłużej wytrzymają te bociki. Wydaje mi się, że to już się kończy, ta...
A już teraz.
No, to się zbliża ku końcowi.
<laughs> Już teraz.
Jeden został tylko, uwaga. Który to będzie? Który odpadnie? Który? Ej, chociaż nawet długo się trzyma. Oj, no i akurat jak mówiłem, że długo trzymają, to...
<laughs> Już chciałeś to powiedzieć.
No, nie wytrzymują. Dobra, to co? Mamy finał i mam nadzieję, że na finale będzie jakaś naprawdę mocna mapa. Taki block dash, no nie, nie powstydził. O! Block dash!
Kurde, ale a to jest na koniec ostatnia?
No, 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 ostatnie.
Aha, a ty akurat to powiedziałeś.
Tak, i najlepiej. Nie pamiętam. O, i tutaj o 3 w nocy indyki, musisz na nie naprawdę uważać, stary.
No nie!
Musisz na nie uważać.
Co tu robią indyki, ale bez sens.
<laughs> Oj, stary, bo jest 3 w nocy, wiesz, że to oznacza, że indyki naprawdę są groźne o tej godzinie.
Ja nie mogę, ale to jest cięższe teraz.
Na szczęście ja jestem też indykiem, więc nie ma co się martwić, spokojnie, stary. Ja jestem indykiem.
To zaprzyjaźnisz mnie z nimi, zaprzyjaźnij mnie z nimi.
Tak, tak, ja ogólnie jesteśmy ziomkami z tymi indykami. One widzą, że ja normalnie się zachowuję, jestem taki jak one, czyli indykiem. Więc nie ma co się martwić, naprawdę. Jest wszystko git, jest wszystko git.
O, tu.
Ops. Patrz, jak se normalnie skacze.
Jakie dźwięki wydają.
Kto nie skacze, ten jest indyk.
Ty, ale długo wytrzymują.
Hop. O lol. Ale prześlizgnął. O, tutaj uważaj, tutaj uważaj. Pek. Pek. I tutaj patrz, jak dużo osób odpadnie. Jo, dobra, widziałeś? Zostaliśmy tylko we dwóch w tym momencie. <laughs> No naprawdę, tam zawsze odpadają te boty.
Co?
Oj, tu uważaj. Iś, pięknie!
Michael Jackson.
Robimy to, robimy to, stary. Dobra. I jak będzie to coś podwójne, to biegnij za mną. W sensie nie to, ale zobaczysz, jak będzie takie jedno coś. O nie, dobra, leć, leć pierwszy, leć pierwszy. Dobra. Pek, pek, pek.
Jest!
Ja też, ale pięknie.
Jest!
I teraz poczekaj. Iś, pięknie! Jak my to robimy? Stary Block Dash to jest najpiękniejsza mapa. Czemu tak rzadko jest? Czemu tak rzadko? Wiesz, że to jest pierwszy raz, kiedy mam Block Dasha na... O, i teraz patrz to. Leć tu i leć tu, leć tu, leć tu. Spacja i przedostajesz się.
Nie!
Oj!
Nie, nie wyszło, ale próbowałem zrobić.
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.